Witajcie w moim pierwszym odcinku Akrobatyka Challenge. Tutaj w pudełeczku są karteczki. No i tutaj jest właśnie akrobatyka napisana, co mam zrobić. Gdy tego nie zrobię, to wtedy nie będę miała, stracę jeden punkt po prostu. Więc nie będę już tam więcej gadać, no i przynudzać, więc zapraszam do oglądania. Dobra. Sznur. Czekajcie, żeby wy widzieli. To... Poczekajcie. Sobie tutaj. Dobra, sznur. Zaliczone. O, no i jak jest zaliczone, to piszcie w komentarzach. Czy wy też to mi zaliczacie? Te wszystkie. Gwiazda na przedramionach. Nie wiem, czy będzie się widzieć. Czekajcie. Najpierw się wezmę. Dobra. Teraz. Przejście w przód. Czekajcie, ściągnę skarpetki, no bo ja się bardzo ślizgam na nich. Więc na mostek to mi się nie uda. Dobra. Okej. Przejście w tył. No to... O, tutaj. Robię o tak. I też o tak. Sorki, że tak przekładam, ale muszę robić, żeby wy widzieli. Gwiazda. Czekajcie. Lepiej tu będę nagrać.
Gwiazda. Gwiazda i gwiazda. Dobra. Jeszcze dużo tych karteczek. Szpagat. Już wezmę o tu. Gwiazda na jednej ręce. Gwiazda na lewej ręce i gwiazda na prawej ręce. Mostek. Normalnie, z leżenia. Coś tam z siedzenia. Dobra. Mostek ze stania. Stanie na głowie. Czekajcie, wezmę poduchę. Teraz stanie na rękach. No i do tego swojego coś dodam, nie? Stanie na rękach. Czekajcie. Wezmę tutaj, żebym nigdzie nie walnęła. Dobra. Stanie na rękach w sznurze. Stanie na rękach w szpagacie. No i chodzenie na rękach. O, jeszcze raz. Dobra. I tak kocham te stanie na rękach, żeby mogła się robić biegi. To wszystko na dzisiaj, pa. Zapraszam do subskrybowania i łapki w górę, pa.